Cześć! Dzisiaj jestem w showroomie Komandora i chciałabym Wam pokazać, jak urządzić sobie, zaprojektować meble do łazienki. Jest to temat dosyć gorący, bardzo dużo osób ma problem, z czego wykonać te meble, jak wykonać. Ja dzisiaj Wam dam kilka przykładów, jak to zrobić praktycznie z głową i tak naprawdę co, na co możecie sobie pozwolić, jak to wszystko po prostu urządzić. Słuchajcie, zacznę od takich dużych zabudów, tam gdzie macie piece. Jeżeli piec możecie zabudować, a nie zawsze jest taka możliwość, musicie sprawdzić specyfikacji, to możecie na przykład zastosować sobie szafę z drzwiami przesuwanymi. I teraz jak będziecie to robić, zwróćcie uwagę na tory, żeby to nie były tory podwójne, tylko potrójne. Dlaczego? Dlatego, że jeżeli zastosujecie potrójne tory, to będziecie mogli wszystkie na przykład trzy części danego, danej szafy skrzydła przesunąć w jedno miejsce i mieć bardzo łatwy dostęp do pralki i do kosza na bieliznę. I teraz Wam to zaraz pokażę. Zobaczcie. Tutaj mamy szafę trzyczęściową. Tak. Mamy bardzo fajny profil, który od przodu jest taki cieniutki, szafir. Fronty są zrobione w macie, czyli szkło takie matowe. Zobaczcie, w ogóle się nie widać palców. I teraz zobaczcie, co my tutaj mamy. Mamy właśnie potrójny tor. I teraz, jeżeli mamy potrójny tor, to możemy sobie taki front przesunąć aż do samego końca. Jeden i drugi. Jeżeli byśmy mieli tor podwójny, to ta środkowa część by nam została. I do czego nam się to przydaje? Przydaje nam się wtedy, kiedy na przykład w jakiejś części mamy kosz na brudy, jakiś brudownik. Chcemy przełożyć te brudy, które tutaj się znajdują, do naszej pralki. I wtedy cała ta część jest odsłonięta i to jest bardzo, słuchajcie, wygodne i praktyczne. Dlatego zwróćcie uwagę na właśnie ten tor. Oczywiście tory mogą być różne, niektóre mogą być wpuszczane i można zaprojektować sobie, żeby był wpuszczany w posadzkę, ale nie wszystkie, więc musicie się upewnić. I wtedy to jest na, na jednym poziomie. Jeżeli byśmy mieli tor podwójny, to mielibyśmy taki efekt jak teraz, że ta jedna część by nam została i to jest dosyć ważne. W środku możecie zrobić sobie półki, naręczniki, kosmetyki. To, co jest istotne, to żeby pamiętać, że jak już coś wypierzecie, to żeby ta pralka, w zależności czy ona jest pakowana od przodu czy od góry, no była otwarta i żeby ten dostęp powietrza był. Nie możemy wyprać i wszystkiego szczelnie zamknąć, no bo to jest, słuchajcie, no niedobre. Także nawet jeżeli na coś takiego się decydujecie, że chcecie tą pralkę zabudować, to dobrze by było, żeby móc na przykład tą szczelinę zostawić, a przy pralkach pakowanych od góry zamiast tej półki mamy ten front cały czas otwarty. Możecie tu pochować różnego rodzaju rzeczy. Zobaczcie, tu mamy na przykład serię do prasowania, mamy szufladę z taką deską. Tutaj sobie ciągniemy za ten element I możemy sobie coś wyprasować. Także w łazience oczywiście, jeżeli macie miejsce. Podobne rozwiązania są też stosowane w garderobach, więc wszystko zależy od tego, co, co będziecie tak naprawdę chcieli mieć. O, zobaczcie, to się fajnie chowa. Możemy popchnąć i schować. Może być też odkurzacz, może być jakaś suszarka. No naprawdę dużo tych materiałów możecie y, zastosować. I to, co się sprawdza, to na pewno materiały, które są odporne na wodę, więc w tym przypadku mamy tutaj szkło, jest jak najbardziej fajne i praktyczne. Kolejna rzecz to są, zobaczcie, to są szafki nad umywalką. One mają takie cienkie profile, zobaczcie. I możemy sobie tutaj od dołu otworzyć. Bezuchwytowe. Takie, o, tutaj widzicie, taki fragmencik. Tu za to chwytamy i przesuwamy. Bardzo estetycznie to wygląda. Często też zabudowuję geberity ze względu na przechowywanie, więc tutaj mamy front akrylowy. To jest akryl, w ogóle nie widać odcisków w palcu. Mamy malutkie uchwyciki. Otwieramy i możemy sobie bardzo dużo rzeczy tutaj nad tym geberitem schować. I taką półkę też zrobioną z płyty akrylowej. Jeśli chodzi o szafki umywalkowe, podumywalkowe, to najlepiej, żeby to były materiały wodoodporne, czyli jakieś konglomeraty, mogą być różnego rodzaju, zobaczcie, spieki, kamień, no takie materiały, które są odporne na wodę. Fronty najlepiej tutaj akurat akrylowe, ewentualnie M D F lakierowany. Mogą być różnego rodzaju szuflady, mogą być półki, mogą być jakieś elementy, które w środku możemy pochować. Pamiętajcie, że jeżeli w środku mamy syfony, to te szuflady będą płytsze albo będą tak powycinane, żeby ten syfon, który znajduje się pod spodem, żeby on miał po prostu miejsce na, na przechowywanie. Fajne są rozwiązania z domykaczem, więc też możecie coś takiego zastosować, ale tutaj na blat starajcie się używać materiałów, które są wodoodporne, tak aby te wszystkie meble, które sobie tutaj wybierzecie, one Wam na jak dłużej wystarczyły, żeby nic się po prostu z tym nie działo. Zapraszam Was do kolejnego odcinka, w którym pokażę Wam kolejne fajne rozwiązania, jak zaprojektować sobie meble do swojego domu.